How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Siemano, tu Niepoprawny Tata. Razem z Marcelem testujemy dla Was salę zabaw Kinder Park w Toruniu. Koniecznie oglądajcie do końca, bo tam opowiem o zastrzeżeniach, jakie mamy do tego miejsca. Ale po kolei. W Toruniu troszkę pozwiedzaliśmy i jak zawsze filmiki lądują na naszym drugim kanale. Link w opisie. Byliśmy też w Młynie Wiedzy, który bardzo nam się podobał. Materiał z tego miejsca jest już dawno u nas dostępny i wyświetla się bardzo dobrze. Nagraliśmy tam też kilka shortsów, a jeden z nich ma już ponad 14 milionów wyświetleń. Koniecznie go obczajcie. Wszystkie linki w opisie. Kinder Planetę wybraliśmy, bo sugerując się zdjęciami uznaliśmy, że jest to najciekawsza sala zabaw w Toruniu. Będąc już na miejscu, miałem wrażenie, że sala jest dość mała. Na fotkach wydawała mi się większa. Sytuacji nie poprawia fakt, że trafiliśmy na spory ruch i był delikatny tłok. Czyli sala zabaw jest popularna, więc dokonaliśmy dobrego wyboru, pomyślałem. Pod względem atrakcji absolutnie nie można mieć zastrzeżeń, jest ich naprawdę dużo. Zmieścił się tutaj pokaźny małpi gaj, strefa wspinaczkowa, trampoliny, a nawet ciuchcia. Miejsce wydzielone na ścianki wspinaczkowe jest duże i bardzo fajne. To naprawdę rzadkość w salach zabaw. Części z trampolinami nie widać na pierwszy rzut oka, chociaż jest dość duża. Dodatkowo jest tutaj miejsce do ćwiczeń gimnastycznych, więc za to szacuneczek się należy. Możliwe, że fakt oddzielenia tych części spowodował optyczne wrażenie, że sala jest mała. Opinie w internecie to miejsce ma przeciętne. Jest sporo zastrzeżeń do stanu atrakcji, czystości oraz zachowania obsługi. Szczerze mówiąc, gdybym nie przeczytał prędzej komentarzy, raczej bym nie uznał, że sala jest zaniedbana. Okej, pewnie mogłoby być lepiej. Byliśmy w wielu miejscach, więc mamy dobre porównanie. W momencie naszej wizyty uważam, że tragedii nie było. Stan atrakcji rzeczywiście świadczy o tym, że to centrum rozrywkowe nowe nie jest. Ale znowu, dramatu nie ma. Przynajmniej ja nie widziałem.
Co do obsługi, to absolutnie złego słowa nie powiem. Dla nas wszyscy byli bardzo mili i pomocni. Na miejscu usłyszałem, że podobno zjeżdżalnia jest niebezpieczna. Ktoś z gości wspomniał, że komuś przytrafił się uraz z powodu podskoku na hopkach. My nie mieliśmy tutaj żadnego problemu i też nie widzieliśmy na własne oczy, aby ktokolwiek miał. Możliwe więc, że to zwykłe ploty. Największe zastrzeżenie mam jednak do słupków wspinaczkowych. Pod jednym z shortsów z Go Jump we Wrocławiu dostaliśmy taki komentarz. Zobaczcie. Tam też są słupki, ale są ustawione inaczej i tworzą większy okrąg. Jak widać, jest szansa, że komentarz nie został wyssany z palca. Dzieciaki faktycznie mogą wylądować na innych słupkach. My na wszelki wypadek na górę się nie pchaliśmy. Miejsce ma swoje mankamenty. Siłą Kinderparku jest na pewno duża ilość ciekawych atrakcji oraz mała konkurencja. My tutaj bawiliśmy się dobrze. I to tyle na dziś. Dzięki, pozdro.